Zbiera was radość Ewangelii. Radość Ewangelii na tej Eucharystii to jest radość z męczeństwa. Przyjrzyjcie się szatom księży, są czerwone. To nie jest kolor maryjny, nie. To jest kolor, który przywołuje do naszej wspólnoty świętego Andrzeja Bobole. Dzisiaj jest jego święto. Jezuita, zamęczony w sposób niewyobrażalny przez współbraci chrześcijan, tyle że prawosławnych. Kozacy go zabili. Tu akurat w gronie tych księży, którzy są w koncelebrze, jest dwóch moich kolegów rocznikowych. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy prymicję w kościele w Mistrzejowicach na mszy dla robotników i wtedy kazanie mówił ksiądz Konieczny i mówił o męczeństwie Boboli. To krew się tak obficie lała w kościele, że co wrażliwszych wynoszono, nie? Nie, powód do radości, nie? To jest dość wysoko podniesiona poprzeczka. Czy jest możliwa i na czym polega radość męczenników? Bo wiecie, raz po raz ją można zaobserwować, jest odnotowana. Akurat święty Andrzej Bobola nie żartował na męczeństwie, choć mówił wyraźnie do kozaków, którzy, go, którzy mu wyrzynali ornat na przykład na, na ciele, nie? Na plecach i, na, i z przodu, na brzuchu, na piersiach. Wycięli mu ornat, nie? I zerwali skórę z niego. Więc mówił im, że ich kocha i że życzy im pełnego poznania Pana Boga, wiary, bo życzy im zbawienia. Więc te słowa jedyne, jakie padały z jego ust, to były słowa miłości. Nie, nie żartował. Ale znamy takich <laughs> świętych, którzy na męczeństwie żartowali. Nie? Święty Tomasz More został ścięty w Tower. Jak go prowadzono na ścięcie, to zobaczył, że schodki, po których wychodzili skazańcy na to miejsce ścięcia, już były takie trochę rozchybotane, bo dość często ich używano. Więc powiedział do oficera tak: dobry panie, pomóż mi wyjść na górę, z powrotem to już sobie sam poradzę.
Nie. A jak kładł głowę na pniak, to odsunął brodę i powiedział, że nie wolno brody przeciąć, bo ona nie popełniła żadnej zbrodni. Kat, słuchajcie, podniósł miecz, a on mu mówi: uważaj, bo mam krótką szyję. I jak źle uderzysz, to stracisz dobre imię. Nie? Taki był żartowniś. Go zamykali wcześniej szesnaście miesięcy do więzienia, do Tower, to mówił: jakbym się u was skarżył na wikt i opierunek, to mnie wyrzućcie. W starożytności jest znane męczeństwo niesamowitych dwóch kobiet, świętej Perpetuły i Felicyty. Nie ma nic wspólnego, słuchajcie, z, w pierwszej chwili z, z żartami. Felicyta urodziła dziecko w więzieniu. Właściwie przez cały czas pobytu w więzieniu modliła się tylko o to, żeby, żeby mogła je urodzić wcześniej, bo termin miała wyznaczony po igrzyskach. I bała się, że jeśli nie urodzi do igrzysk, to jej nie zamęczą, nie wezmą jej na męczeństwo. Pan Bóg spełnił tę prośbę, urodziła przed czasem. Jak ją wyprowadzili na arenę, to jej mleko kapało z piersi. To nie są opowiadania dla grzecznych dzieci, nie? Została zamęczona razem ze swoją panią. Perpetua była szlachetnego rodu. W domu zostawiła kilkuletniego chłopca. Jej ojciec przynosił tego synka pod okna więzienia. Pokazywał jej tak i mówi: popatrz, co robisz. Kto to dziecko wychowa? Ty się bawisz w męczenniczkę. No, więc jak już zostały rzucone na arenę, akurat Perpetuę skazano na walkę z taką, w źródłach mówią, dziką krową. Jak ją zaatakowała, roztargała jej suknię, to Perpetua wstała, myślała tylko o jednym, naprawdę co za cudna kobieta, nie? Że trzeba poprawić suknię, bo się roztargała, i włosy, bo się rozczochrały. Żeby było jasne, to to nie bierze się z tego, że człowiek jest mocny. I tu dochodzimy do refleksji, która daje dużo radości, ale gdzieś tam w, środ- w samym środku jest poważna.
Bo i takie postawy jak Andrzeja Boboli, który torturowany w niewyobrażalny sposób nie może się odezwać inaczej do tych swoich morderców jak z miłością. Nie? Czy takie postawy jak tego Tomasza, który żartuje do samego końca, właściwie słysząc, słysząc już świst miecza, nie? A on jeszcze dowcipkuje. Nie? To to nie bierze się stąd, że ty jesteś jakiś tam wyjątkowy heros, tylko to się bierze od początku do końca z Ducha Świętego. Z Ducha Świętego. Ja tego nigdy nie rozumiałem do takiego, do takiej Eucharystii, którą kiedyś przeżyłem z diakonami w Rzymie. Nie wiem, czy tu nawet któryś z nich nie jest obecny już, teraz już w wersji późniejszej jako prezbiter. Ale nie, nie zapomnę tej Eucharystii. To było w kościele, który się nazywa Tre Fontane, tam gdzie został zamęczony święty Paweł. Mówiłem tam najlepsze kazanie w życiu i oni wszyscy spali. Dlatego zapamiętałem to kazanie. Wszyscy spali. Jedyny, który nie spał, to był ojciec duchowny, który zmagał się ze sobą na tym krześle, mniej więcej tak jak ksiądz Jerzy teraz, tylko że, tylko że jeszcze mocniej. <clears throat> Był taki bardzo spięty, żeby nie zasnąć, ale głowa mu leciała w sposób niewyobrażalny. I, a ja mówiłem najlepsze w życiu kazanie. To było, naprawdę skończyłem, powiedziałem sobie w myślach, dzięki Ci, Panie, żeś mnie upokorzył. Amen. Nie? <laughs> Tre Fontane to jest takie miejsce właściwie za Rzymem, gdzie ścięto Pawła. Zachowała się do dzisiaj kolumna, taka właściwie pół kolumny, bo jego ścieli nie na pniaku, tylko na takiej kolumnie, dość wysoko. Także jak położył głowę i mu ucięli, to ta głowa spadła i się trzy razy odbiła od ziemi. No i oczywiście tradycja mówi, że tam, gdzie ta, ta głowa upadła, tam wytrysnęło źródło. I wierzycie w to? <laughs> Nie, co? Do dzisiaj tam te źródła ciekną, ale tradycja mówi jeszcze coś lepszego. W to już nikt nie wierzy z dzisiejszych wykształconych ludzi, nie, nowoczesnych, że ta głowa jak leciała, to mówiła Jezus, Jezus, Jezus. Nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego. Panem jest Jezus. Jak cię zabijają i ci ucięli głowę, to bez Ducha Świętego nie wyznasz Jezusa. Będziesz klął, będziesz przeklinał swoich morderców, nie? Będziesz wściekły, wszystko jedno. Albo nic nie będziesz gadał, bo się zatniesz, nie? I przynajmniej pokażesz tym milczeniem wyższość swoją własną, nie? Będziesz o nich myślał z pogardą, nie? Ale jeśli będzie w tobie Duch Święty, to będziesz mówił Jezus, Jezus, Jezus. Nie będziesz mówił do tych ludzi, kocham Cię.
I my tylko dlatego czcimy męczenników. My nie czcimy męczenników dlatego, że zostali strasznie zabici. Naprawdę nie czcimy świętego Andrzeja Boboli dlatego, że mu potargali skórę na plecach i na piersiach i że mu wycięli kółko na czole na głowie. Nie, nie dlatego go czcimy. Kościół w ogóle nie kocha się w horrorach. My czcimy męczenników wyłącznie dlatego, że w nich wtedy, kiedy umierali, kiedy ginęli, objawiał się Duch Święty. Nie objawiał się inaczej, tylko miłością, ich miłością do morderców. I ta pewność, ta radość, którą oni promieniowali, brała się stąd, nie? Że możesz być zabijany, możesz być zniszczony, możesz być zdeptany i jeszcze możesz kochać. Tego nikt nie ma sam ze siebie. To można tylko dostać od Ducha Świętego. Chcielibyście? Nie jest pewny, nie jest pewny. <clears throat> Myślę, że wszyscy by chcieli. Myślę, myślę, że wszyscy by chcieli. Nie? Mieć w sobie nie pewność co do siebie samych, tylko pewność co do daru od Boga. Więc jest radość Ewangelii, która jest właściwa męczennikom. Bo to jest radość niewyobrażalnej normalnie dla człowieka, rzecz biorąc, miłości. Pewnie, że jest tak i na tym chcę skończyć, <laughs> żeby się nie powtórzyła tamta historia. To święto świętego Andrzeja Boboli jest dla nas wszystkich wielkim wezwaniem do modlitwy o jedność. Słyszeliśmy fragment Ewangelii, modlitwy arcykapłańskiej Jezusa. Jezus się modlił o jedność swoich uczniów, o jedność, która jest wewnątrz Boga. Też nie bierze się sama z tych uczniów, tylko z tego, jak dalece każdy z nich jednoczy się z Bogiem. Nie? I w Bogu uczniowie wszyscy mogą być przetrawieni w jedno ciało. Nie? Także zaczynają tworzyć jedną wielką wspólnotę w Bogu. Wiecie dobrze, że to jest i nie ma. Jest i nie ma. Kościół jest jeden. Wyznajemy go jako jeden. Mówimy, wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Kościół jest jeden. Chrześcijanie są podzieleni.
Jak kogoś to nie boli, to nic nie rozumie z Eucharystii. Jak kogoś to boli raz na rok, bo jest tydzień ekumeniczny i wypada się pomodlić, nie, to straszna bieda. Nie, nie, nie może być tak, że nas to nie boli. Są takie momenty w Eucharystii, które na to zwracają uwagę, nie? Że Kościół nie jest w pełni jednością, że my jesteśmy potarganymi chrześcijanami, że my jesteśmy zgorszeniem. Nie? Ktoś z boku, kto przeczyta historię męczeństwa Andrzeja Boboli, będzie miał kłopot z przyjęciem wiary w Jezusa Chrystusa. Nie? Jak to jest, że prawosławni w obronie swojej wiary mogą zabić katolika, który do samego końca mówi: przyjdźcie do mnie, bo tylko ja znam prawdę. Kto ma, co ma na ten temat powiedzieć ktoś, kto jest niewierzący? To jest antyświadectwo, to jest dramat, to jest, to jest przerażające. Możecie o tym spokojnie myśleć, że Kościół jest... Tu akurat nie ma się z czego cieszyć. Rzeczywiście nie. Popośćcie czasem na intencję jedności Kościoła. Popośćcie. Bo tak jak jest dzisiaj, my nie możemy wspólnie przeżyć Eucharystii. Eucharystia, która jest sakramentem jedności, najmocniej pokazuje to, jak jesteśmy potargani. Że nie możemy razem z tego ołtarza jeść. To jest, wiecie, to, to jest, to jest bardzo bolesne. Nie? Dwa lata temu było, myślę, niektórzy z was byli, takie wydarzenie w Krakowie, nazywało się C C C. Ono było ekumeniczne i była ostatnia Eucharystia zamykająca. Rozdawałem komunię. Nie patrzyłem zasadniczo, komu podaję, do momentu, kiedy już nie byłem na tej wysokości twarzy. Nie? No i, i był taki moment, że właśnie podnoszę hostię i stoi przede mną dorosły facet, trzyma palec na ustach, jak dziecko, prosi o błogosławieństwo. Nie, to był taki y, y, szkocki prezbiterianin, na, na co dzień pracujący w Austrii.
Przyszedł w ten sposób do komunii. Nie? Nie mógł jej przyjąć, więc stał z palcem i wiecie, mnie ten moment prawie że rozwalił. Wielu księży potem do mnie pisało es em esy, mówi tak, albo mówili niektórzy: Ojcze, życzymy Ci, żebyś doczekał tej chwili, że on nie będzie stał przed Tobą i nie będzie Cię prosił o błogosławieństwo, tylko mu komunię podasz, nie? Ten gość po mszy mówi tak: zawsze podchodzę i mówię każdemu księdzu, dotąd będę przy Tobie stał, aż będzie ten moment, że mi podasz komunię. Nie wcześniej. Nie? Nic na siłę. Nie? Ale nie, jaka w nim jest, słuchajcie, determinacja, że musi przyjść ten moment wspólnej Eucharystii. To, co my mamy w tej chwili, nie? Nawet jeśli codziennie jemy z tego ołtarza, to co, to, co my mamy w tej chwili jako jedno ciało, to jest jeden wielki post eucharystyczny. Nie? I Pan Bóg tylko wie, kiedy się ten post skończy. Że wreszcie będziemy wszyscy z tego ołtarza razem jeść. To jest post eucharystyczny. Właściwie w tym jest też pewna pociecha, bo możemy ten czas przeżywać jakoś sensownie. Inaczej to ja nie wiem właściwie jak. Nie? Popośćcie czasem na tę intencję. Znaczy pokażcie Jezusowi Chrystusowi, że jesteście głodni komunii z waszymi braćmi we wierze. W jednym ciele, które jest przez chrześcijan potargane. Pokażcie Bogu, że jesteście tego głodni i że was żadna komunia wcześniej nie zaspokoi, jak dopiero ta, którą zjecie w jedności ze wszystkimi braćmi i siostrami. No to tyle. Nie, nie, nie widzę powodów, żeby dłużej mówić. Amen.